Misja w Europie.
This is a syndicated feature of the American Broadcasting Company.
Jest to film American Broadcasting Company. Misja w Europie. Autor Dwight Eisenhower. Ten zapis największych wyczynów wojennych nigdy nie zostałby zmontowany bez historycznych filmów nakręconych przez amerykańską Armię, Marynarkę Wojenną, Straż Wybrzeża, Brytyjskie Ministerstwo Wojny i Ministerstwo Informacji, Narodowy Komitet Filmowy Kanady.
For millions of Americans, from private to five-star general, their service in World War Two forms the most memorable experience of their lifetime.
Dla milionów Amerykanów od szeregowca do generała udział w drugiej wojnie światowej to niezapomniane doświadczenie życiowe.
This great global war, which consumed six years, took the lives of some thirty million people, both military and civilian.
Ta globalna, trwająca sześć lat wojna pozbawiła życia około trzydziestu milionów ludzi, żołnierzy, jak i cywilów.
With ironic justice, Germany, the nation which precipitated the conflict, was left in ruins.
Z ironiczną sprawiedliwością Niemcy, które rozpoczęły konflikt, legły w gruzach.
The Allies paid an exorbitant price for victory, the lives of thirteen million fighting men.
Alianci zapłacili wygórowaną cenę za zwycięstwo – życie trzynastu milionów żołnierzy.
This costly struggle, which overwhelmed the whole world, was instigated by one man.
Tę ogromną walkę, która zalała cały świat, wzniecił jeden człowiek.
Early in the nineteen thirties, Adolf Hitler began his quest for power with ostentatious displays of the growing might of his fanatical Nazi movement.
Na początku lat trzydziestych Adolf Hitler rozpoczął walkę o władzę ostentacyjnymi pokazami rosnącej siły swojego ruchu nazistowskiego.
The Führer hypnotized so many Germans into becoming his followers that the Nazis soon felt strong enough to challenge the world with impunity.
Führer przekonał tylu Niemców do zostania jego zwolennikami, że wkrótce naziści bezkarnie mogli rzucić wyzwanie światu.
Nazi troops pushed relentlessly across Europe.
Nazistowskie oddziały zawzięcie szturmowały Europę.
In only nine months, they conquered six nations.
W dziewięć miesięcy podbiły sześć krajów, ale każde zwycięstwo zwiększało apetyt Hitlera.
But each new victory only whetted Hitler's appetite for more. On a Black Friday in June nineteen forty, German troops marched into Paris, and the gay French capital turned quickly into a spiritless Nazi garrison town.
W ponury czerwcowy piątek tysiąc dziewięćset czterdziestego niemieckie oddziały wkroczyły do Paryża, a francuska stolica zmieniła się w bezduszny nazistowski garnizon.
With Germany now in control of the continent right to the sea, Hitler stepped up his air attacks on England.
Z Niemcami kontrolującymi kontynent do morza Hitler rozkazał naloty na Anglię.
In the crucial battle for Britain, steady, heavy pounding by the Luftwaffe was met by the courageous resistance of every Briton, from the average workman to Prime Minister Winston Churchill.
W bitwie o Anglię ciężkie naloty Luftwaffe były odważnie przyjmowane przez Brytyjczyków, od zwykłego robotnika, przez strażaków, aż po Winstona Churchilla.
Let us therefore brace ourselves to our duty.
Zbierzmy zatem siły do naszych obowiązków i zachowujmy się tak, żeby jeśli brytyjskie imperium
So bear ourselves that if the British Empire and its Commonwealth last for a thousand years, men will still say,
i jego wspólnota przetrwają tysiąc lat, ludzie wciąż mówili, to była ich najwspanialsza chwila.
this was their finest hour.
In December nineteen forty-one, Japan helped crystallize America's feelings toward the war.
Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego Japonia pomogła Ameryce określić jej stosunek do wojny.
There was no longer any uncertainty.
Nie było już wątpliwości.
Since the unprovoked and dastardly attack by Japan on Sunday, December seventh, nineteen forty-one, a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire.
Od momentu niczym niesprowokowanego ataku Japonii w niedzielę, siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, Stany Zjednoczone i Japonia są w stanie wojny.
It was decided to concentrate first on the Nazi enemy.
Zdecydowano się skupić najpierw na nazistach.
Through the dangerous waters of the North Atlantic, American ships carried a steady flow of men and material to England to prepare for battle with the Germans.
Przez niebezpieczne wody północnego Atlantyku amerykańskie statki przewoziły ludzi i sprzęt do Anglii, przygotowując się do walki z Niemcami.
In the waning days of autumn nineteen forty-two, a million tons of shipping proceeded silently on the Atlantic toward Gibraltar in the first major Allied offensive against the Nazis.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego potężna flota płynęła przez Atlantyk w kierunku Gibraltaru w pierwszej ofensywie aliantów przeciwko nazistom.
This was the greatest armada to sail into battle in history.
Była to największa użyta w bitwie armada w historii. O dziwo konwoje nie zostały zaatakowane w czasie żeglugi.
Surprisingly, the convoys were not attacked during the crossing. The first Allied offensive consisted of simultaneous landings at three points on the coasts of North Africa.
Pierwsza aliancka ofensywa składała się z trzech jednoczesnych lądowań w Afryce Północnej.
In the early morning of November eighth, nineteen forty-two, Allied troops started ashore at Casablanca, at Oran, and at Algiers.
Rankiem ósmego listopada czterdziestego drugiego roku oddziały aliantów wylądowały w Casablance, Oranie i w Algierze.
No one could be sure of exactly what the French garrisons, under the command of Vichy France, would do by way of opposing the landings.
Nikt nie był pewien, czy francuskie garnizony pod rozkazami rządu Vichy będą stawiały opór w czasie lądowania.
On most of the beaches, the landings were lightly opposed.
Na większości plaż opór był niewielki.
All three beachhead areas were soon secured.
Wkrótce trzy główne plaże zostały zabezpieczone.
Allied units moved quickly forward against the Nazis to the east.
Alianckie oddziały szybko spychały nazistów na wschód.
For six months, Allied forces hammered continuously at the Nazi line in some of the most bitterly contested battles of the war.
Przez sześć miesięcy alianci atakowali pozycje wroga w najbardziej zaciekłych bitwach tej wojny.
American G Is met their first real test in combat and came through in magnificent style.
Żołnierze amerykańscy zostali poddani pierwszemu testowi i spisali się na medal.
In the Libyan desert to the east of the Nazis, British Eighth Army Tommies pounded the Nazi Afrika Korps from the other side.
Na pustyni libijskiej armia brytyjska nękała korpus afrykański od wschodu.
Caught in a vice, the Germans were doomed.
Los Niemców był przesądzony.
The two Allied forces pushed the remaining German troops into a smaller and smaller land area and finally succeeded in wiping the Nazis right off the African continent.
Alianci spychali oddziały niemieckie na coraz mniejszy obszar i w końcu całkowicie wyparli Niemców z Afryki.
The only living Germans left in Tunisia were safely in our hands.
Jedyni Niemcy pozostali w Tunezji byli w naszych rękach.
The number of prisoners during the last week of the campaign alone reached two hundred forty thousand.
Liczba jeńców w ostatnim tygodniu kampanii sięgnęła dwustu czterdziestu tysięcy.
Included in these captures was all that was left of the Afrika Korps and a number of other crack German and Italian units.
Wśród jeńców były niedobitki Korpusu Afrykańskiego oraz innych rozbitych niemieckich i włoskich jednostek.
The Allies celebrated their hard-fought victory in the streets of Tunis on May twentieth, nineteen forty-three.
Alianci świętowali zwycięstwo w Tunisie dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego.
The next moves in the Allied strategy called for an invasion of Sicily, followed by landings on Italy itself.
Następnym ruchem aliantów było lądowanie na Sycylii, a następnie w samych Włoszech.
The first troops scheduled to land on European soil were American paratroopers, used on a larger scale than ever before in warfare.
Pierwszymi oddziałami, które miały wylądować w Europie, byli amerykańscy spadochroniarze, użyci po raz pierwszy na tak dużą skalę.
Sicily was invaded by Allied forces on July tenth, nineteen forty-three, and in thirty-eight days, this key Mediterranean island was completely in Allied hands.
Siły aliantów wylądowały na Sycylii dziesiątego lipca czterdziestego trzeciego. Po trzydziestu ośmiu dniach ta kluczowa wyspa była w całości w rękach aliantów.
The assault against the enemy on the European continent was to be made by Montgomery's forces across the Messina Strait, which separates Sicily from Italy.
Atak na wroga na kontynencie miały przeprowadzić siły Montgomery'ego przez cieśninę Mesyńską oddzielającą Sycylię od Włoch.
Farther north on the Italian coast at Salerno, the American Fifth Army joined the attack less than a week later, and the Allied offensive gained momentum.
Niecały tydzień później na wybrzeżu opodal Salerno od północy atak wsparła piąta Armia Amerykańska i aliancka ofensywa nabrała rozmachu.
The Italian campaign proved one of the toughest in the war.
Kampania włoska była jedną z najtrudniejszych w tej wojnie.
G Is had a stubbornly resisting enemy to contend with, plus very difficult terrain, disease, and miserable weather.
Amerykanie zmierzyli się z broniącym się zaciekle wrogiem, trudnym terenem, chorobami i marnym uzbrojeniem.
In London in January nineteen forty-four, General Eisenhower assumed the post of Supreme Commander, Allied Expeditionary Forces, and with his staff began planning at once for the major cross-channel invasion of the French coast.
W Londynie w styczniu czterdziestego czwartego roku generał Eisenhower został głównodowodzącym alianckich sił ekspedycyjnych i od razu zaczął planować wielką inwazję na wybrzeżu Francji.
The plan called for the landing of two million Allied soldiers along the Normandy coast, followed by a quick breakout from the enemy's encircling positions.
Plan zakładał lądowanie dwóch milionów żołnierzy na wybrzeżu Normandii i szybkie wyrwanie się z okrążenia wroga.
A supplementary invasion of the French Mediterranean coast was to be made by an Allied army group.
Dodatkowo oddziały alianckie miały wylądować na śródziemnomorskim wybrzeżu Francji.
The combined force was to surround and isolate the valuable Ruhr area and then drive deep into the heart of Germany to final victory over the remaining Nazi forces.
Zadaniem połączonych sił było okrążenie i odizolowanie Zagłębia Rury, a następnie wkroczenie na terytorium Niemiec w celu ostatecznego pokonania nazistów.
The French coastal area was given a thorough softening up by Allied planes as the moment for the gigantic invasion drew near.
Francuskie wybrzeże poddawane było nalotom w miarę zbliżania się dnia inwazji.
Critical points in the rail and highway systems inland from the beaches were high-priority targets.
Głównymi celami były istotne miejsca w systemach kolejowym i drogowym prowadzących w głąb lądu.
The great invasion force was ferried across the channel in more than four thousand ships and small craft.
Ogromne siły przeprawiły się przez kanał La Manche na ponad czterech tysiącach okrętów.
Virtually every type of Allied assault vessel was included in the D-Day Armada, which carried one hundred fifty thousand troops toward the invasion beaches.
Praktycznie każda jednostka desantowa dołączyła do tej armady, która wiozła prawie sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy.
No enemy opposition was encountered in the crossing.
W czasie przeprawy nie napotkano oporu wroga.
As the fleet neared the Normandy coast on the morning of June sixth, Allied warships trained their guns on the German coastal defenses, and the battle for Europe was joined.
Rankiem szóstego czerwca, gdy flota zbliżała się do wybrzeża Normandii, alianckie okręty ostrzelały niemiecką obronę wybrzeża i rozpoczęła się bitwa o Europę.
The moment all the Allied world had prayed for was finally at hand.
Chwila, o którą modlił się zjednoczony świat, nareszcie nadeszła.
For some of the men in the assault force, this was their first taste of action.
Dla niektórych członków sił desantowych była to pierwsza akcja.
The G Is in the landing boats realized that it was up to them.
Żołnierze rozumieli, że wszystko zależy od nich.
The Nazis, who had not expected an invasion at that exact time, massed their strength for a heavy counterblow.
Naziści, nie spodziewając się inwazji dokładnie wtedy, zbierali siły do kontrataku.
It looked as though the battle for the beaches about to begin would be a savage fight.
Zdawało się, że walka o plażę będzie brutalnym starciem.
It was a very tough fight.
Była to bardzo trudna walka.
On Omaha Beach especially, the attacking units had a difficult time holding on to their limited beachhead.
Szczególnie na plaży Omaha oddziały miały trudności w utrzymaniu pozycji.
Any hopes for a fast, easy victory were quickly dispelled.
Nadzieja na łatwe zwycięstwo szybko zgasła.
On some of the beaches, invading forces had to cope with very heavy seas.
Na części plaż oddziały musiały się zmagać z potężnymi falami.
Some of the boats were badly swamped.
Niektóre łodzie zalało.
The men in them were in no condition at all to fight the Nazis.
Ludzie w nich nie nadawali się do walki.
On June seventh, the day following the invasion, General Eisenhower, accompanied by his naval commander-in-chief, Admiral Ramsey, toured the assault area offshore by destroyer.
siódmego czerwca generał Eisenhower wraz z admirałem Ramseyem obejrzał miejsce inwazji z pokładu niszczyciela.
With the beachhead successfully secured, Allied forces pressed inland to keep the Nazis off balance.
Po zabezpieczeniu plaż siły alianckie parły w głąb lądu, nie pozwalając Niemcom odzyskać równowagi.
The drive through the French coastal provinces was accompanied by some very heavy fighting.
Marszowi przez nadmorskie prowincje towarzyszyły ciężkie walki.
On every section of the front, G Is pounded at the Nazi line without let-up.
Na całej linii frontu żołnierze nacierali na Niemców bez ustanku.
Less than twelve weeks after the invasion of the Normandy beaches, Allied fighting forces entered Paris.
Dwanaście tygodni po inwazji siły aliantów wkroczyły do Paryża.
The city was immediately restored officially to French authority.
Miasto natychmiast zwrócono władzom francuskim.
The arrival of the French second Division, bent on wiping out the remains of the Nazi garrison, prompted an outburst of wild rejoicing by the Parisians.
Przybycie francuskiej drugiej dywizji skierowanej do rozbicia resztki nazistowskiego garnizonu spowodowało wybuch radości u Paryżan.
The Nazis surrendered on August twenty-fifth, nineteen forty-four.
Niemcy poddali się dwudziestego piątego sierpnia czterdziestego czwartego roku.
They fully realized the hate Parisians had grown to have toward them and seemed to anticipate far from gentle treatment now that the positions were reversed.
Zdawali sobie sprawę z nienawiści odczuwanej przez Paryżan i przewidywali brak łagodnego traktowania teraz, gdy role się odwróciły.
Two days later, General Eisenhower, accompanied by General Bradley and Air Chief Marshal Tedder, entered the city quietly, but attracted such a crowd that they were forced to leave at once.
Dwa dni później Eisenhower wraz z generałem Bradleyem i dowódcą sił powietrznych Tedderem wkroczył do miasta po cichu, ale przyciągnął taki tłum, że od razu wyjechał.
I promised that two of our divisions would march to the front through the main avenues of the city.
Obiecałem, że dwie nasze dywizje przemaszerują głównymi ulicami miasta.
I declined personally to be present at this formation, but indicated that General Bradley would stand the review to symbolize Allied unity.
Sam nie będę przy tym obecny, ale wyznaczyłem generała Bradley'a do reprezentowania zjednoczenia aliantów na paradzie.
Supplemented by the army group which invaded southern France, the Allies took up the pursuit of the Nazis across eastern France and up to the borders of Germany itself.
Wsparci przez siły, które wylądowały na południu Francji, alianci rozpoczęli pogoń za Niemcami przez wschodnią Francję aż do niemieckiej granicy.
We were certain that by continuing an unremitting offensive, we would, in spite of hardship and privation, gain additional advantages over the enemy.
Byliśmy pewni, że kontynuując ofensywę pomimo trudności i niedostatku, zyskamy dodatkową przewagę nad wrogiem.
But the Germans were not quite through.
Ale Niemcy nie byli jeszcze przegrani. W grudniu czterdziestego czwartego Hitler zaplanował zmasowaną kontrofensywę w jednym punkcie alianckiej linii w rejonie Ardenów.
In December nineteen forty-four, Hitler planned a single powerful counteroffensive at one spot in the Allied line, in the Ardennes sector. It was a staggering blow.
Był to miażdżący cios. W trakcie ofensywy naziści rzucili do walki trzy armie, łącznie czternaście dywizji piechoty i trzy dywizje pancerne.
In the Battle of the Bulge, the Nazis employed three armies totaling some fourteen infantry and ten panzer divisions. They drove head-on into the Allied position.
Wdarli się na pozycję aliantów.
Late in December, the Allies counterattacked, with the Third Army assaulting from the south and later the First Army from the north.
W końcu grudnia alianci przypuścili kontratak. Trzecia armia uderzyła z południa, a pierwsza z północy.
By early January, the exhausting process of pushing the enemy back to his former line began.
Pod koniec stycznia rozpoczął się mozolny proces spychania wroga na uprzednie pozycje.
Additional reserves were brought up to strengthen the new Allied offensive, which hammered the retreating Nazis continuously.
Nadeszły posiłki, wzmacniając aliancką ofensywę, która stale nacierała na cofającego się wroga.
In miserable fighting weather, the Allies pressed forward and finally succeeded in closing the gap about one month after the Germans started their assault.
W niesprzyjającej pogodzie alianci parli naprzód i w miesiąc po ataku Niemców zdołali zamknąć lukę.
With the Battle of the Bulge ended, the Allies continued the attack against the reeling Nazi armies.
Po zakończeniu walk w Ardenach alianci kontynuowali ataki na niemieckie armie.
The Germans lost great quantities of valuable material in the months-long battle, equipment they would not soon be able to replace.
W ciągu miesiąca walk Niemcy stracili duże ilości cennego sprzętu, którego nie mogli szybko zastąpić.
More important still, the enemy suffered some one hundred twenty thousand casualties.
Co ważniejsze, wróg stracił około stu dwudziestu tysięcy żołnierzy.
One of the most formidable military obstacles in the path of the Allied armies was the Rhine River.
Jedną z największych przeszkód na drodze aliantów była rzeka Ren.
Crossings were made at a number of points against determined opposition.
Przekraczano ją w wielu miejscach przy zaciekłym oporze wroga.
To General Eisenhower, the crossing of the Rhine was one of the most important steps in the hastening of the Nazis' final defeat.
Dla Eisenhowera przeprawa przez Ren była jednym z najważniejszych kroków przyspieszających klęskę nazistów.
We received a series of encouraging reports.
Otrzymaliśmy szereg pomyślnych raportów.
Everywhere, the landings appeared completely successful.
Wszystkie lądowania okazały się udane.
Supplementing the amphibious assaults across the river was an attack the following morning by two airborne divisions, including paratroopers and G Is transported in gliders.
Uzupełnieniem desantu przez rzekę był atak dwóch dywizji lotnictwa z udziałem spadochroniarzy i żołnierzy przewożonych szybowcami.
This was the most successful airborne operation we carried out during the war.
To była najbardziej udana operacja lotnicza, jaką przeprowadziliśmy.
The ground forces which made the assaults quickly established a foothold on the eastern bank of the river and proceeded without pause to drive deeper into the heart of Germany.
Siły lądowe szybko ustanowiły przyczółek na wschodnim brzegu rzeki i posuwały się bez przeszkód w głąb terytorium Niemiec.
The Prime Minister undoubtedly derived an intense satisfaction from putting his foot on the eastern bank of Germany's traditional barrier.
Premier niewątpliwie czerpał satysfakcję z postawienia stopy na wschodnim brzegu tej niemieckiej bariery.
Possibly he felt the act was symbolic of the final defeat of an enemy who had forced Britain's back to the wall five years before.
Możliwe, że uznał ten akt za symbol ostatecznej klęski wroga, który przyparł Anglię do muru pięć lat wcześniej.
During the following weeks, the Allied offensive picked up speed in its crushing advance across Germany.
W ciągu kolejnych tygodni aliancka ofensywa nabrała tempa w swym miażdżącym natarciu przez Niemcy.
Numbers of G Is who had been captured by the Germans in earlier battles were liberated along the way.
Po drodze uwolniono wielu żołnierzy pojmanych w poprzednich bitwach.
Just seven weeks after the first Rhine crossing, American G Is met Russian soldiers at the Elbe.
Siedem tygodni po przekroczeniu Renu amerykańscy żołnierze spotkali się z Rosjanami nad Łabą.
It seemed fitting that Fifth Corps troops, among those who had made the initial assault on the Normandy beaches, should be first to make contact with the Red Army.
Wydawało się stosowne, że oddziały, w których byli uczestnicy desantu w Normandii, miały pierwsze spotkać sowiecką armię.
In Berlin, the Russians were engaged in the savage battle for the city with the last-ditch Nazi defenders.
W Berlinie Rosjanie toczyli zaciekłą walkę o miasto z nazistowską obroną.
Russian troops under the command of Marshal Zhukov penetrated deep into the German capital.
Oddziały rosyjskie pod dowództwem marszałka Żukowa penetrowały niemiecką stolicę.
The last of the Nazis surrendered to the Russians on May third.
Ostatni naziści poddali się trzeciego maja.
The futile defense of Berlin had cost the Germans an estimated half a million killed and captured.
Walka o Berlin kosztowała Niemców pół miliona zabitych i wziętych do niewoli.
After four exhausting years in which the Nazis had been beaten off in a series of epic battles, the Russians had won Berlin.
Po czterech wyczerpujących latach, w ciągu których Niemcy zostali pokonani w szeregu bitew, Rosjanie zdobyli Berlin.
The Nazis gave up formally in several areas.
Niemcy oficjalnie skapitulowali w kilku miejscach.
At Lüneburg Heath on May fourth, they surrendered their northern forces to the Allies, represented by Field Marshal Montgomery.
W Lüneburg Heath czwartego maja poddali siły północne aliantom reprezentowanym przez marszałka Montgomery'ego.
Now, I will sign the instrument on behalf of the Supreme Allied Commander, General Eisenhower.
Podpiszę teraz przyjęcie kapitulacji w imieniu dowódcy aliantów generała Eisenhowera.
Complete Nazi capitulation came on May seventh at Reims, when the Nazi High Command, represented by Colonel General Alfred Jodl, Hitler's trusted lieutenant, surrendered to all the Allied nations with General Walter Bedell Smith acting for the United States.
Całkowita kapitulacja Niemiec nastąpiła siódmego maja, kiedy główne dowództwo nazistów, reprezentowane przez generała pułkownika Jodla, skapitulowało przed wszystkimi Zjednoczonymi Narodami, z przedstawicielem Stanów Zjednoczonych generałem Smithem.
The major phase of the greatest war in history was ended.
Główny etap największej wojny świata zakończył się.
The Allied force, which invaded Europe on June sixth, nineteen forty-four, has, with its great Russian allies and forces advancing from the south, utterly defeated the Germans by land, sea, and air.
Siły alianckie, które wylądowały w Europie szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wraz z rosyjskim sojusznikiem i siłami z południa, całkowicie pokonały Niemców na lądzie, morzu i w powietrzu.
This unconditional surrender has been achieved by teamwork.
Ta bezwarunkowa kapitulacja to efekt pracy zespołowej nie tylko pomiędzy siłami sprzymierzonymi, ale również wszystkimi służbami – lądową, morską i powietrzną.
Teamwork not only among all the Allies participating, but among all the services, land, sea, and air. To every subordinate that has been in this command of almost five million Allies, I owe debt of gratitude that can never be repaid.
Wszystkim podległym rozkazom aliantów winien jestem wdzięczność, której nigdy nie zdołam odpłacić.
The only repayment that can be made to them is the deep appreciation and lasting gratitude of all free citizens of all the United Nations.
Jedyną nagrodą dla nich może być głębokie uznanie i wdzięczność wszystkich obywateli Narodów Zjednoczonych.